Nie pigułą, tylko maskotką. On masz, teraz mu się na polowanie wziął. No super. Ona wmawia sobie te choroby, wmawia sobie te choroby. Tak, nie wiem, kim jest koleś siedzący obok niej, ale on cały czas jej podpowiada. On tam jej szepcze, rozumiecie to? On tam jej coś mruczy do tego ucha. Cały czas tej kobiecie podpowiada. Cały czas. No. Tam jest coś. Nie wiem, może rzeczywiście trzeba to gdzieś zgłosić do jakiejś. A to, co ona mówiła, cześć. To, co ona mówiła, że ona siedziała yy, przy panelu psychiatrów, ona to tak określiła, jeżeli to jest prawda, jeżeli to jest prawda, co ona powiedziała, to się nazywa section. Jeżeli, jeszcze raz uwaga, powtarzam, piguły, bo wy nie jesteście zbytnio mądre. Jeżeli to jest prawda, co ona powiedziała i to miało miejsce, że ona siedziała przy stole, gdzie siedzieli psychiatrzy i było ich kilku, to prawdopodobnie było orzecznictwo, czy kobieta ma zostać zamknięta w szpitalu, czy zagraża sobie i innym, czy może zostać wypuszczona do domu. To się orzeka section tak zwany, 1, 2 i chyba 3 bodajże. To są stopnie chorób psychicznych. To jest taki panel i wtedy i ja nie wiem, czy ona, nie wiem, przepraszam, dobra, bo ja nie chcę jakoś tam, teraz jak ktoś wejdzie, tak, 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 jest trzech, czterech, pięciu czasami, dziewięciu, nie no, tam oczywiście pewnie tak pododawała, znaczy, jeszcze raz mówię, jeżeli to miało w ogóle miejsce. Świadczenia? Albo, ale to jedno drugie nie wyklucza, wiesz, Magda? To jest taka komisja psychiatryczna, no. Ale to się dzieje wtedy, kiedy osoba została zatrzymana już na obserwację psychiatryczną, nie? Albo miała konsylium po prostu. Ale konsylium nie jest z nią. Tak zwany kominek jest u lekarzy, nie z nią. To nie jest tak do końca, nie? No. No. Piguela jej pomoże. Na pewno. Znaczy nie, to nie o to chodzi, że nie wytrzymałem. Ja po prostu jej zacząłem mówić taką już metodą, wiecie, uderzenia, zderzenia z rzeczywistością i zauważ, zacząłem jej mówić, że jest zdrowa, że nic jej nie jest, żeby stanęła, że coś tam. I zobaczcie jej reakcję, nie? Ona w ogóle do siebie nie przyjmuje opcji, że nic jej nie jest. Zaczęła, wiecie, już się wkurzać, czyli reakcja zła. Dopóki jej przytakiwałem, dopóki wymyślałem, pomagałem jej wymyślać te zaburzenia i choroby, to się cieszyła. Jakiekolwiek podważenie jej tych, to już jest hejt.
Tak, już jest hejt. A jak zapytałem, skoro ma zaniki mięśni, bolą jej ręce i nie może siedzieć, to jakim cudem może przez 4 godziny trzymać telefon w ręku? To ona mówi, że telefon jest lekki. Nie szkodzi. Piórka nie utrzymasz dłużej niż godzinę w tym. Możesz nawet trzymać piórko w dłoni na wyciągnięciu ręki przez godzinę i ci ręka zdrętwieje. I zacznie boleć. Więc nie, to nie chodzi o ciężar, tu chodzi o mięśnie, a jej ponoć mięśnie zanikają. I traci wszystkie możliwe siły. Ściemnia, znaczy ściemnia, no. Wymyśla, wymyśla i naprawdę wymyśla. Nigdy nie pracowała, teraz walczy o PIP. No, ale zobaczcie, zapytałem, ile lat jest w Wielkiej Brytanii. 18. I od razu jej tekst. No i co? I pewnie pan teraz będzie pytał, dlaczego tak słabo mówię po angielsku. Przepraszam najmocniej. 18 lat w Wielkiej Brytanii. Ja wiem, że to będzie wredne, ale tak, dokładnie, samej ręki. I nie umieć przeczytać słowa hi, tylko hip, albo słowa coś tam, słowa, nie umieć odmienić słowa GP do GP'ego. Nie, do GP, bo to jest General Practitioner, to się nazywa. Nie mówi się o GP'ego, bo GP to nie jest imię. Błędy i od razu wymyśliła, że nie uczyła się angielskiego, ponieważ miała zaświadczenie, bo złamała szczękę, skóra jej zaczęła coś tam, coś tam, coś tam z zębami i nie mogła mówić. No bzdura, jakiej świat nie widział, no. Ona na wszystko ma wytłumaczenie. Ona ma każdą chorobę na świecie. Każdą, dosłownie każdą. Ona miała kręgosłup połamany przez wziernik. Tylko jej wziernik się złamał i został na rok. No ludzie. A ona może jest w Polsce? Nie. Zastrzyki w czoło. Znaczy wiecie, ja jestem w stanie uwierzyć w to, że ona po anestetykach w UK mogła widzieć jakieś dziwne rzeczy, no bo wiecie, to jest tak zwany głupi jaś też dają, nie? I są filmiki na TikToku, jak ludzie reagują na przykład po głupim znieczuleniu u dentysty nawet, nie? Nie, z plastiku ponoć miała robione. Zobacz, co? Zobacz, ile TikTok? Jej TikTok? Chyba mnie komar uwalił, kuźwa.
Potem zapominasz, rzeczywiście. Zobacz, ile TikToków nagrała. No nagrała, nagrała. Hejka, czy możesz na okno? Pewnie, że możesz. Oczywiście, że możesz. Tak, psychiatra, dobry psychiatra. Jak ja jej powiedziałem, oczywiście no nie będę niczego załatwiał, bez przesady, no. Ja jej powiedziałem, wziąłem ją tak pod włos trochę i powiedziałem, że dobra, no to załatwimy tej pani psychiatrę. Chciałem zobaczyć jej reakcję, co ona będzie chciała, nie? Nie, nie chcę psychiatry. Co on mi pomoże? Co on mi pomoże? Zrobi ze mnie wariatkę. Co myślę, aha, czyli już wiemy, o co chodzi, nie? Jeżeli osoba chce, znaczy domaga się pomocy, woła o pomoc, to wiemy doskonale, że powinna przyjąć każdy rodzaj pomocy. Ja jestem wyczulony na ludzi, którzy wołają o pomoc. Case na przykład ludzi, którzy zbierają na pomoc pieskowi, tak jak Jolancia, ale nie chce dobrych rad, tylko chce kasę. Rozumiecie? Tak samo był teraz case ten psychiatry. Ona nie chce psychiatry. Ona chce lekarza, który jej znowu znajdzie jakieś leczenie, jakieś choroby nowe wymyśli. No to ją zapytałem. Dobra, znajdziemy ci lekarza. A jak ten lekarz przyjedzie i powie, że to wszystko, co było wcześniej, to jest prawda i nic ci nie jest? Nie, na pewno tak nie powie. Bo to jest nieprawda. Mówię, no a jeżeli powie, to co? Nie, nie powiem. To może zamówimy ci psychologa i psychiatry. Nie, nie chcę. No to co ty chcesz? No, żeby mnie leczono. No ale ci przecież lekarze powiedzieli, że nic ci nie jest. No ale kłamią. To widzicie, to jest już, to widać samo przez się, do czego ona dąży i co tak naprawdę chce osiągnąć, tak? Że botoks miała? Botoks robiony wcześniej, tylko słuchajcie, jeszcze ja, tak jak mówię, ja jej nie zdiagnozuję, no bo nie mogę też, tak? Ale tam może też dojść do tego, że ona rzeczywiście mogła mieć tą traumę, bo zobaczcie, co ona powiedziała, że po śmierci syna ona już sobie wszystko poukładała. Tak? Ona miała ten counseling, coś tam, counseling, czy coś takiego, ten terapii i wszystko sobie już poukładała, depresja jej przeszła i tak dalej, nie? No i tu mnie trochę zastanowiła, bo to tak kurczę nie działa. Rzadko która kobieta tak szybko po stracie syna przechodzi do porządku dziennego, nie?
No nie, no nie, nie, nie. Tam jest, może być jakaś somatyzacja, może być PTSD, może mieć nieprzepracowane to wszystko i teraz jej to wychodzi somatycznie po prostu, nie? Bo może też, ja nie wiem, ja tylko sobie gdybam teraz. Może być tak, że rzeczywiście jeśli się ta tragedia wydarzyła, to po prostu ona nie przepracowała tej żałoby, tylko ona ją po prostu wyciszyła, zagłuszyła. I teraz, co, Łochams tu? I to wybiło w psychice, nie? To wybiło w psychice i ten. I po prostu mogło udać ujście niestety w somatyzacji, tak? Albo w takich właśnie odklejkach typu, yy, no właśnie typu tu mnie boli, tu mi się rozpada twarz i tak dalej, nie? Ona powiedziała, że ona tak bardzo. Ona wstała i ona wygląda, słuchajcie, jej twarz wygląda promieniście, zdrowo. Wygładzona jest, chyba że filtr sobie zamontowała. Nie wygląda źle, nie jest podkrążona, nie jest wychudzona. Wstała i mówi: o, proszę zobaczyć, tutaj mi teraz twarz leci do przodu. Ja sobie myślę, nic ci, kobieto, nie leci do przodu. I te jej bardzo, no to jak ona powiedziała, że ona miała leczenie, że ona miała na siłę cięte, wycinane kanały łzowe, nie wiem po cholerę, no ale dobra, i górną coś tam, że to było cięte na ten, coś mi się wydaje, że ona miała po prostu plastykę powieki robioną, ale nic nie widać. Ja mówię do niej, nic nie widać. To się rzuciła do mnie znowu, nie? O, chcesz zrobić, że mnie tego. Ja mówię, nie, po prostu ci mówię, że ten. Dlatego tak jak mówię, ona to wszystko miała robione, coś się niestety wydarzyło złego w jej psychice i ona zaczęła to wszystko, te wszystkie zwykłe zabiegi, które miała, może nawet medycyna estetyczna, nie wiem, gdybam sobie teraz, tak? Może jakieś zabiegi botoksem. Ona teraz sobie to po prostu w głowie uroiła, że zabieg botoksem to było wstrzykiwanie czegoś do czoła, że leczenie mogła mieć kanałowe i albo ekstrakcję siódemki, szóstki, siódemki to nie ma chyba, nie jest, ósemki, mogła mieć jako wyrwanie połowy szczęki, wiecie, o co chodzi. Bóle w kręgosłupie, ona tam czytała te odcinki L4, L5, ja też się na tym nie znam, że tam lekkie uwypuklenia, no to lekkie uwypuklenia to może mieć każdy. Ona mogła sobie to teraz wszystko po prostu, jak to się nazywa, no przestawić się jako jakieś coś bardzo inwazyjne, nie?
Jak ona... Nie mam zielonego pojęcia, no już, nie, już wyrzuciła mnie z okna, już nie chciała jej się dalej mówić, nie, już tam, już też już moja cierpliwość powolutku się kończyła w każdym jej słowie. Tak, oczywiście, że tak, cześć. Więc no nie, no nie. To szyja lędźwiowy, no właśnie. A jak ona będzie cały czas leżała w łóżku i będzie unieruchomiona non-stop, to ona się właduje. Jest taki zastój tak zwany, tak? Jak nie będzie chodziła, tylko będzie cały czas leżała w łóżku, to może mieć jakiś postępującą, nie wiem, degradację mięśni. Przepraszam. Może mieć coś takiego. Jeżeli w ogóle, tak, w ogóle nie będzie ten, nie? Tak, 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 oczywiście, że tak może być. Nie mówię, że tak się stanie, ale to. A ci ludzie zamiast jej pomagać, zamiast latać po szpitalach czy coś w tym stylu, to. Co ty robisz? Dudek, już ty już nie jedz żadnej muchy, dobra? Ale widzę, że ci się polowanie włączyło, czyli jesteś zdrowy. Oho, jakieś badziewie lata znowu. Ja chyba wiem, co ci było. Ty musiałeś jakąś ćmę zjeść i ci się po prostu przytrułeś się trochę. Bo już teraz latasz jak... Już ci lepiej. Już widzę. I polujesz. Już odleżało. Ale jest jaka bryza, Boże. Jutro 30 i pojutrze będą burze wreszcie. Czekajcie, bo ktoś chciał na okno, przepraszam. Kto chciał na okno? Bo nie widzę. Czy to przez przypadek było? Ćmę? Ćmie, ćmę. Ciem. Zabiłem pięć ciem. Kapciem. Muchoczopa upolował. Tak, lata. Co? Chodź. Chodź ty mój. Chodź ty mój. Oho. Tak, to też ćma, ale możesz nie zja... O Boże, o, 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 tak, dobrze. Tylko nie na mnie. O, patrz, jakie oczyska, już 5 złotych. Oj, o, o. Uważaj, bo się połamiesz, ty. No tam to nie podskoczysz, chłopie, nawet gdybyś chciał. Ty jesteś kot, nie rosoma. Już zostaw tą ćmę, spokojnie. Halo? Ojej, spać mi się chce. No właśnie, mam szyku trzy. Ja słyszycie? Halo? Weszła na okno i wyciszyła mikrofon. Już, Duduś, proszę cię, już nie szalej. No nie, no tak jak mówię, potwierdziło się to, co mówię, że ta kobieta, no może oszustką może nie jest, ale strasznie dużo sobie rzeczy wkręca, nie?
Co sprzedajesz? Albo kogo? Wpadajcie, wpadajcie. Co sprzedaję? Tak, psychiatra. Powinna pójść do psychiatry, albo jej ten, nie wiem kto to, konkubent, kochanek, nie wiem kto to tam jest, mąż, nie wiem, druga ćwiartka. Nieważne, partner życiowy powinien załatwić jej wizytę u psychiatry na CITO. Partner. A on siedzi i jej podpowiada. Ach, Boże, Boże, Boże. Nie, tam jest poważne, przepraszam za kolokwializm, ale tam jest poważne coś poprzestawiane w głowie, niestety. A torebki? No to wpadamy jutro do Magdy. Ja po pracy oczywiście wpadnę. No na co znowu? No. Dobra, bo jest 23:20, ja muszę jeszcze się wykąpać. Czy pan mnie zauważył? No chyba tak, skoro czytam. A co, chcesz na okno? Nie wiem, o co chodzi. Tak, to jest, jak się ludzie naczytają różnych artykułów, coś. No, też może tak być, też może tak być, też może być efekt. Jej syn mówił, że studiuje w Cambridge. A. Wiecie, kontaktowanie się z jego rodziną, z jej rodziną, przepraszam, to też takie nieetyczne jest, no wiecie, jakby można by było się, tylko wiecie, no my jesteśmy obcymi osobami dla nich, nie? To zadzwonimy i powiemy: przepraszam bardzo, pani matka, pana matka, dziękuję bardzo, nie wiem, pisze takie rzeczy, czy jest wszystko, wiecie, to rzeczy takie, jak o których ona, dlatego ja też mówiłem, żeby ona nie podawała, nie pokazywała różnych badań, bo to są dane poufne, dane wrażliwe, tak? Jej syn nie studiuje, uciekł od niej. Jakbyście mieli kontakt gdzieś z jej rodziną, a oni by chcieli porozmawiać, to czemu nie, żebyśmy mieli po prostu syn nie chce mieć kontaktu. No to prawdopodobnie coś z głową ma kobieta, niestety. Coś. Czyli coś jest na rzecz. A z Rojkiem okej? Nie wiem, co się z Rojkiem dzisiaj wydarzyło, ale zaczął tańczyć irlandzki taniec rzeki. Tak, piguły proponowały pomoc. Słyszałem, ładna, fajna piosenka. Tylko ten. Dobra, nie będę hejtował Klaudię, bo to jest mój crush, ale. Nie, tam się musiało coś zadziać. No, tam musiało coś być na rzecz.
I albo rzeczywiście jest to, ale to chyba nie, to jednak w swojej naiwności i dobroduszności chyba nie wierzę w to, że ona tylko na live'ach leży, a całą resztę po prostu chodzi. W to mi się nie chce jakoś wierzyć, ale pamiętajcie, że psychika ludzka tak działa, że możecie sobie po prostu wkręcić do tego stopnia nerwice, w nerwicowe rzeczy, że ilu lekarzy ma do niej przyjść, na tym etapie, na którym ona teraz jest, to co robisz? Nawet nie kombinuj. Nawet o tym nie myśl. Na tym etapie, na którym ona jest, to się nie skończy. Bo to jest tak zwany, to jest to, co teraz ona chce zrobić, to jest tak zwany nerwicowy efekt potwierdzenia. Ona chce potwierdzenia swoich obaw, rozumiecie? To jest tak jak OCD, ale ja nie mówię, że to jest OCD, czyli natręctwa myślowe, kompulsje. To jest tak, że szukasz objawów, sprawdzasz, sam się diagnozujesz i też potwierdzenia swoich obaw. Jak na przykład ataki paniki, ataki quasi zawałowe i tak dalej, tak? I jak na przykład jedziesz do szpitala, podejrzewasz, że ma zawał, nie? Załóżmy. No jedziesz do szpitala, albo że masz nowotwór mózgu, no wydaje ci się, że jesteś chory. I szpital ci robi setki badań, nikt ci nie wykazuje. Wszystko jest okej. Pierwszorzędne. Gdzie ty idziesz? O, masz, już odleżało od dupska. Już się szwenda po górze. No, już. Dawno był. Wczoraj. No pierdziele. Złaź stamtąd. Duduś. No nienormalny. Chodź tutaj. No chyba, że coś zgłupiał. Na dupską panie dopiero będą jaja. I ten. I... Na czym teraz skończyłem? Kurwa, Dudek, wybiłeś mnie z rytmu. Nie, bo spadniesz, ty! Nie! Ty chyba chcesz mnie do zawału doprowadzić? A, już wiem o czym właśnie. O zawale. Że ten, że jeździsz po tych szpitalach, robią ci setki badań. Chodź tutaj, złaź to, no nienormalny jakiś jesteś. I te setki badań ci robią i ci wychodzi, że jesteś zdrowy i zaczynasz sobie wymyślać, że a to EKG źle wykazało, a to akurat w tym momencie było dobrze, za chwilę będzie źle. Wiecie, o co chodzi. Typowe po prostu natręctwa. Duduś, nie spadniesz. To jest śliskie. Spadniesz na dupsko i będziesz kulał, tak jak pierwszy raz po przeprowadzce. Że pobijesz i będziesz miał. Dobra. Myślniki się wysuszyły. Cudownie. Boże, co za uparte dziecko. Jezu, myślałem, że...
Ręczniki te. Złaź stąd! Zaraz mnie zdenerwuje. Dobra, ona ma 42 lata, no. 42. Dokładnie tak. Dokładnie tak, jak mówisz. Coś mi nie pasuje z tymi ręcznikami. Czekajcie. Albo ja jestem jakiś dziwny. Duduś, złaź stamtąd. Dobry wieczór. Skąd pewność? A mówiła, że tyle ma. Oho, zlazł. Zlazłeś? Tak? Nie łaź tu. To są ręczniki, nie wejdziesz tutaj. No na pewno tam coś jest, nie? Dobra, kochani, ja muszę iść spać, bo jutro wstaję rano do pracy. Niestety. Muszę iść do tej kawiarni, której nie mam. Widzimy się jutro z fotela po południu. Trzymajcie się. Widzimy się jutro. Dobranoc i dzięki za dzisiaj. A, nie dajcie się prowokować tym pigułom. Nie warto. Serio. Nie warto. Nie warto. Tamta pigułella i tamto, tamto. Widziałem jej te dzisiaj komentarze. To jakiś niedorozwój jest. To jest jakaś niedorozwinięta osoba. No coś ma z banią nie tak? Dudek, ja sam wyłączę. Także nie dawajcie się jej prowokować. To nie ma sensu. Trzymajcie się. Widzimy się jutro. Dobranoc. Śpijcie dobrze.
1:30. Koniec.